Cześć, witajcie widzowie, ja jestem Karol i dziś opowiem o niezwykłej rzece Strzeszyniance. W Strzeszyniance znajdują się liczne neandry, w których jest dość duża głębokość do dna. W Strzeszyniance są miejsca głębsze i płytsze. W Strzeszyniance jest dość czysta woda. Fauna Strzeszynianki jest niezwykle bogata. Występują na niej małe pstrągi, strzeble potokowe oraz żaby trawne. Występują też na nim kiełże, które zostały omawiane w jednym z poprzednich odcinków. Tutaj widzimy taki mini uskok wodny, taki wodospad trochę. Tutaj widzicie wyspę na Strzeszyniance. Za chwilę pokażę wam wielką neandrę. Znaczy taką wielką, większą. Nad Strzeszynianką często występują drzewa wierzby, które lubią wilgoć. Tutaj widzicie jedną neandrę, za chwilę pokażę wam drugą, no podobną. Tutaj widzicie drzewo mieliny. Teraz pokażę wam jej owoce. Popatrzcie, to są jej owoce. Tutaj widzicie taką bardzo dużą neandrę. Woda stoi, stoi i stoi. To też jest na Strzeszyniance. Tutaj neandra ma z 4 metry, więc jest naprawdę duża. Tu widzimy, że woda jeszcze powoli płynie, ale tu już stoi. Tu już stoi, stoi, stoi. No i tam też stoi. No to cześć, pa, do zobaczenia.